Luksusowy SUV z Chin z systemem sztucznej inteligencji i generatorem tlenu trafi do Europy. Poznajcie Leapmotor D19. Chiński producent Leapmotor, którego 20% udziałów posiada koncern Stellantis, zaprezentował najbardziej zaawansowany samochód w swojej historii. Model D19 to luksusowy, sześciomiejscowy SUV łączący napęd elektryczny o mocy 734 koni mechanicznych, dwa procesory Qualcomm Snapdragon 8797 oraz unikalny w skali świata generator tlenu. Auto już określane jest mianem najbardziej futurystycznego projektu w historii chińskiej motoryzacji i ma wkrótce trafić również na rynek europejski. D19 ma zostać flagowym modelem marki i pierwszym luksusowym SUV w ofercie producenta. Samochód zbudowano na nowej platformie D, przeznaczonej dla pojazdów elektrycznych i hybrydowych typu RF. Będzie dostępny w dwóch wersjach, w pełni elektrycznej oraz z generatorem prądu. Wariant elektryczny otrzyma napęd o mocy 540 kW i akumulator o pojemności 115 kWh, co pozwoli przejechać nawet 720 km według chińskiego cyklu CLTC. Dzięki architekturze o napięciu 1000 V w zaledwie 15 minut ładowania odzyskamy energię na kolejne 350 km jazdy. Odmiana RF wykorzysta dwa silniki elektryczne o łącznej mocy 400 kW, akumulator 80 kWh i niewielki silnik spalinowy działający wyłącznie jako generator energii. W tym trybie samochód przejedzie do 500 km na prądzie i ponad 1000 km łącznie. Zawieszenie oparto na dwukomorowych amortyzatorach pneumatycznych z adaptacyjnym tłumieniem. Z przodu podwójne wahacze, z tyłu układ pięciowahaczowy. Za stabilność odpowiada system LMC 2.0 Body Control, który przewiduje przechyły nadwozia i reaguje jeszcze przed ich wystąpieniem. Układ kierownicy drugiej generacji RPS zapewni precyzję znaną z europejskich SUV klasy premium. Pod względem osiągów D19 przyspiesza od 0 do setki w nieco ponad 3 sekundy. Wersja RF, choć słabsza, zachowa wysoki komfort i niemal całkowitą ciszę typową dla samochodów elektrycznych. Najbardziej niezwykłym elementem wyposażenia jest wbudowany generator tlenu. System potrafi wytwarzać do 8 litrów tlenu na minutę i automatycznie dopasowuje jego stężenie do aktualnej wysokości nad poziomem morza. To rozwiązanie stworzono z myślą o podróży w regionach wysokogórskich, jak Wyżyna Tybetu, gdzie wysokość często przekracza 4,5 tysiąca metrów. W takich warunkach dodatkowy tlen może znacząco poprawić komfort i bezpieczeństwo pasażerów. Na co dzień system działa jak filtr powietrza i jonizator, zapewniając świeżość w kabinie.
Sercem pokładowej elektroniki są dwa procesory Snapdragon 8797 o łącznej mocy obliczeniowej ponad 1200 topsów. Jeden odpowiada za jazdę autonomiczną, drugi za interfejs użytkownika i sztuczną inteligencję. Nowa architektura Leap 4.0 pozwala działać systemowi AI również offline. Asystent głosowy rozumie kontekst rozmowy, zapamiętuje przyzwyczajenia kierowcy i potrafi sam zaproponować ustawienia klimatyzacji foteli czy trasę podróży. System jazdy wspomaganej osiąga trzeci poziom autonomii. Wnętrze przypomina salon na kołach. Na desce rozdzielczej znajdzie się rozbudowany wyświetlacz AR HUD i trzy panoramiczne ekrany systemu infotainmentu. Stylistycznie Leapmotor D19 reprezentuje nowy język marki Technology Natural Aesthetics 2.0. Z przodu dominuje zamknięta osłona chłodnicy z podświetlanym pasem LED, pełniącym funkcję projektora. Z tyłu imponuje świetlny pas złożony z ponad 11 tysięcy diod. Całość dopełniają ukryte klamki, chromowane listwy i masywne błotniki. SUV ma ponad 5 metrów długości, 2 metry szerokości i rozstaw osi przekraczający 3 metry. W Chinach jego cena ma sięgać od 250 do 300 tysięcy juanów, czyli około 128 do 154 tysięcy złotych. Dzięki współpracy z koncernem Stellantis model D19 ma być produkowany również w Hiszpanii i trafić dopiero na rynki Unii Europejskiej. Leapmotor D19 ma stać się przepustką chińskiego producenta do segmentu premium na zachodzie, a dla Stellantisa okazją do wzmocnienia oferty w dziedzinie elektromobilności. Jeśli plany zostaną zrealizowane, D19 może być jednym z najciekawszych SUV roku 2026, łącząc potężne osiągi, długi zasięg, sztuczną inteligencję i komfort na zupełnie nowym poziomie. Luksus, technologia i powiew przyszłości. Leapmotor D19. Nowy gracz w świecie europejskich SUV.